Dla wszystkich fanów pranków o poranku, dla wszystkich tych, którzy lubią słuchać, jak wkręca R M F Maxxx. Coś wyjątkowego, bo jest z nami Mariusz.
Mariuszku, kogo budzimy dla ciebie?
Budzimy Anię. Tak jak napisałem, była wczoraj na kursie chodzenia na szpilkach.
Ale super.
I napisała, i napisała.
Są takie kursy?
Mhm.
Są takie kursy, okazuje się, są takie kursy.
Jak ma na imię instruktorka w tym kursie, powiedz? Chętnie poznam.
No właśnie nie wiem, jak ma na imię ten instruktor.
Instruktor?
Instruktor?
Tak.
Facet.
Facet prowadzi?
No okazuje się, że okazuje się, że takie kursy prowadzi facet, jak chodzi kociak.
Czy widziałeś tą Anię, jak która chodzi ci jak kociak? Mariusz, powiedz.
No nie, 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 to było wczoraj wieczór, ja dziś od rana w tracie, więc niestety
Słucham?
Halo, dzień dobry królowo. Witaj, gwiazdo naszego wczorajszego kursu. Witaj, mówi Arkadiusz. Cześć. Słuchaj, Ania chyba, tak? Ania, dobrze.
Tak.
Ja sobie wczoraj pozwoliłem, wiesz, nagrać jak ty chodzisz. Ty naprawdę jesteś kociak. Ty jesteś kociak sto procent. Słuchaj, to nie wiem.
Ale czy ty nie pomyliłeś osób, bo ja tak właśnie chyba kiepsko ci trochę rozwalałam zajęcia.
Słuchaj, absolutnie nie.
Za co chciałam ci bardzo przeprosić.
Słuchaj, ja wyczuwam takie rzeczy. No, ogień w kroku. Idziesz po prostu. Jest szaleństwo. Ja teraz próbuję nawet, wiesz, odtworzyć twój krok. To jest no, nie, nienaganna praca bioder. No, po prostu. Z tym się trzeba urodzić, kochana. Po co ta skromność, Ania? Po co ta skromność?
Mhm, mhm. Jestem nieśmiała, ale przełamuję to, chodzę na takie zajęcia jak wczoraj.
A, <laughs> słuchaj, tak jest, czas się przełamać. Słuchaj, ja pokazałem te zdjęcia ekspertom. Oni mówią, słuchaj, bierz ją, bierz ją do galerii, bo my mamy teraz taki andrzejkowy pokaz, wiesz? I ty byś chodziła także z nami. Słuchaj, ja...
Ale ja niestety nie mogę, mam od dziesiątej do dziewiętnastej warsztaty.
Słuchaj, my się dostosujemy.
Cały weekend.
Dostaniesz ostatnią turę przed dwudziestą pierwszą. No.
Ale ty na pewno nie pomyliłeś osoby, to ja byłam ta, która nie mogła, co ci mówiłam, że nie mogę sobie poradzić z tą choreografią.
Słuchaj, gdyby dawali medale za takie występy jak twój wczorajszy, to miałabyś złoto. Kochana.
Mhm.
<laughs> Więcej wiary w siebie.
<laughs> Dzięki.
Słuchaj, tylko powiedz, bo ja, ja zauważyłem, że ty masz taki sposób. Ty jak idziesz, ty zwróć na to uwagę.
Aha.
Ty możesz teraz dla nas krok zrobić, bo ty jak idziesz, to u ciebie, zrób teraz kroczek, u ciebie się najpierw zgina kolano, a potem wyrzuca biodro, czy najpierw wyrzuca biodro, a potem zgina kolano?
E, wiesz co, wydaje mi się, że biodro.
Zróbmy to razem, słuchaj. Biodro i kolano. Kurde, mi chrupnęło, wiesz? To nie, to nie może. To musi być od prawej kolano i biodro.
<laughs> Zaskoczyłeś mnie tym telefonem, nie wiem.
<laughs> Słuchaj, pięknie. Pamiętaj, najważniejszy jest pierwszy krok. Czacza, raz, dwa, trzy. Ja nie, Mariusz chyba już tańczy teraz z nami wszystkimi. Wiesz, a, a słuchacze radia R M F Maxxx mówią, no czerwone szpilki, jak jej kupi, to może mu wybaczy.
Tak, zgadza się. Cały czas od rana.
Bo jak, bo jak nie, to, to ma przechlapane.
Może, może. Ale dlaczego ten Mariusz jeszcze tego nie widział? Mariusz, trzy słowa do Ani, proszę bardzo.
Z twoich ruchów słyszałem, że naprawdę było dobrze wczoraj.
Najlepiej, kochany, nie znasz się na życiu. Ania.
Aneczko, to radio R M F Maxxx. Chcieliśmy ci dzień dobry powiedzieć wszyscy z Mariuszkiem razem tutaj.
Dzień dobry.
A gdzie Ania?
Halo, Ania.
No wierzę, że się odezwie. No tak jak mówiła nieśmiała, mam nadzieję, że chociaż dzień dobry powie. To było wirus.
Bracie, masz prze, przetańczony.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
A nie, to ty.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Maxxx.
To kto przeprosi Anię? <laughs> Przepraszam, Ania.
Przepr- przepraszamy bardzo.
Przepraszam. To, to Mariusz, wiesz?
Ma, to jego, jego wina, absolutnie. A, no.
I pamiętaj się, najpierw biodro, potem kolano.
Hity na maksa.